Witam. W tym filmie postaram się odpowiedzieć na pytanie, co się stanie ze sztuczną inteligencją. Odpowiem na to pytanie na podstawie danych, które mi się udało zebrać na podstawie własnych doświadczeń. I teraz to jest już drugie nagranie tego filmu, ponieważ pierwsze nagranie robiłem w samochodzie i kiedy je odsłuchiwałem, okazało się, że połowy nagrania jakby nie usłyszałem. I albo wynika to z tego, że mój samochód brzęczy, albo wynika to z tego, że moja koncentracja jakby nie jest taka jak jakiś czas temu. Powody mogą być różne. Zdecydowałem się jednak, że nagram to drugi raz na tle kwiatków, co powinno pomóc. W związku z czym można powiedzieć, że pytanie, które się rodzi, jest takie, co się stanie ze sztuczną inteligencją. A ja zauważyłem w tym, że okazja się właśnie rodzi, aby coś powiedzieć dzięki sztucznej inteligencji, przy okazji odpowiedzieć na to pytanie, co się z tym stanie. To będzie taka wróżba, w zasadzie poparta pewnymi danymi z mojego doświadczenia. Jednak podczas tego filmu, aby to zrozumieć, potrzeba jest taka dawka koncentracji, jak podczas oglądania filmu na temat kształtu Ziemi. Tam była wymagana taka względnie duża dawka koncentracji, żeby to zrozumieć. I tutaj jest wymagana również dosyć taka spora dawka koncentracji, żeby zrozumieć, co się wydarzy ze sztuczną inteligencją, bo można to przewidzieć na podstawie, moim zdaniem, na podstawie mojego doświadczenia widzę, że można to przewidzieć, ale żeby to wytłumaczyć, trzeba się mocno skupić, a najlepiej przepracować to, co było do tej pory powiedziane na duchowej przestrzeni. Jeśli jesteś widzem, który przepracował to, co było powiedziane na duchowej przestrzeni do tego momentu, czyli masz zrobiony trening medytacji, wysłuchałeś całą tą teorię przed jakby serią Duchowa Przestrzeń, zrozumiałeś, o co chodzi w duchowej przestrzeni i zrobiłeś tę medytację, jakby dotarło do ciebie doświadczalnie to, co to znaczy ja w twoim wypadku, doświadczyłeś swojej własnej duchowej przestrzeni, no to ty możesz odpowiadać na takie pytania, co się stanie ze sztuczną inteligencją. Ale jeśli nie zadawałeś sobie pytań, to jest to okazja, żebyś i ty sobie, i ja sobie, żebyśmy sobie przypomnieli po raz kolejny to, o co biega, o co gra, o co chodzi. Natomiast jeśli jest to dla ciebie kolejna teoria, kolejna intelektualna rozrywka, to W takim wypadku zalecam, zachęcam najpierw przerobić praktyczne zagadnienia, czyli poświęcić w swoim życiu na przykład miesiąc na medytację, poświęcić jakiś czas w swoim życiu na to, żeby faktycznie zrobić coś w praktyce, zamiast szukać kolejnej intelektualnej rozrywki, jakby karmy dla swojego umysłu, pokarmu takiego. To nie ma już sensu. Więc zacznijmy film, zacznijmy przygodę. Jak dojść do tego, co się stanie ze sztuczną inteligencją? I teraz według mnie, moim zdaniem, według duchowej przestrzeni, zbiór danych, bo od tego trzeba zacząć. Żeby odpowiedzieć na zagadkę, trzeba mieć pewne dane, na podstawie których się rozwiązuje tą zagadkę. I możemy zebrać pewne prawdziwe dane, realne dane, których się nie da podważyć. I teraz te dane będą wynikały z prostego doświadczenia. Doświadczenie to wygląda w bardzo prosty sposób. Jeśli ten film jest dla Ciebie teorią, to słuchaj uważnie, zrób coś takiego. Znajdź dogodne miejsce, w którym będziesz czuł się bezpiecznie. Jeśli masz takie miejsce, to w tym miejscu zajmij wygodną pozycję. Taką pozycję, która nie będzie Ciebie usypiała. I kiedy wybierzesz taką pozycję w tym dogodnym miejscu, zrób taki prosty trening, takie proste doświadczenie, że zamkniesz oczy i skupisz się na swoim oddechu. Skupisz się na tym oddechu w taki sposób, żeby nie komentować umysłowo tego, co się dzieje, tego, co obserwujesz, tego, co czujesz. Skupić się tylko na obserwacji, ale w ciszy. Czystej, cichej obserwacji swojego oddechu. Kiedy obserwujesz tak swój oddech, musisz najpierw doprowadzić do tego stanu ciszy, w którym jesteś w stanie to obserwować. To obserwuj swój oddech, aż przyjdzie moment, w którym zakończysz to doświadczenie. Polecam zrobić sobie takie wyznaczone ramy czasowe, na przykład 15 minut. I w ciągu tych 15 minut zauważysz, że nie udało ci się przez cały czas obserwować swojego oddechu, tylko lub nie udało ci się wejść w ten stan ciszy, aby to obserwować, lub wszedłeś w ten stan ciszy, aby obserwować swój oddech, ale co chwila łapałeś się na tym, że jesteś wyrwany z tego procesu obserwacji oddechu i jesteś pochłonięty w jakichś myślach, w jakimś komentowaniu umysłu lub w jakimś innym wyobrażaniu, myśleniu o czymś.
W takim wypadku doświadczyłeś właśnie, to jest właściwe doświadczenie. Doświadczyłeś tego, że twój umysł przeszkadza ci, żeby doświadczyć tego, co ty chcesz. Żeby skupić swoją uwagę na czystej obserwacji, bez ingerencji umysłu. Twój umysł nie pozwala na to, on cały czas biegnie, on cały czas działa. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego jest tak, że nie mogę usiąść i przez dłuższą, dłuższą chwilę skupić się bez przeszkadzania mojego własnego umysłu na moim własnym oddechu? Najpierw opowiem pewną historię, a później opowiem o tym, jakie konsekwencje przynosi to doświadczenie, cały czas w pamięci mając, że chodzi o zbieranie danych na podstawie właśnie tego doświadczenia dotyczącego sztucznej inteligencji. A więc historia na temat tego doświadczenia jest o słoniu, którą być może już słyszałeś, a być może nie. Z tego co ja wiem, ma ona kilka tysięcy lat. Historia ta wygląda tak, że byli ludzie, którzy zbudowali wioskę. Budowali tą wioskę i dbali o tą wioskę, kiedy już ją zbudowali, aż pewnego dnia przyszedł słoń i zniszczył całą wioskę. Ci ludzie wzięli się i odbudowali całą tą wioskę, po czym znowu o nią dbali, aż innego dnia znowu przybiegł ten sam słoń i zniszczył znowu całą wioskę. Ci ludzie znowu wzięli się i odbudowali tą wioskę, dbali o nią, aż innego dnia przyszedł znowu ten sam słoń i zburzył całą wioskę. I tak to trwało, i trwało, i trwało. Aż pewnego dnia pojawił się człowiek, który stwierdził, że wytresuje tego słonia i go tresował, aż do momentu, w którym ten słoń pomógł tym ludziom odbudowywać tą wioskę. Ciąg dalszy tej historii może zostać magiczną zagadką lub fantastycznym wyobrażeniem, zagadką, zadaniem dla twojego umysłu. Jednak w praktyce <clears throat> ten słoń to jest twój umysł. Twój umysł, który przeszkadza ci podczas skupiania się na swoim oddechu. Ten niewytresowany słoń to jest niewytrenowany umysł. Umysł niepoddany obserwacji. Jest to bardzo precyzyjne określenie. Umysł niepoddany obserwacji, który zachowuje się właśnie jak ten słoń. Ta historia ma kilka tysięcy lat. Tak jak ta wiedza, to co o tobie mówię, to nie jest mój wymysł z dnia dzisiejszego, to jest stare jak świat.
I ten proces, w którym ty siadasz i próbujesz obserwować swój oddech, jest zakłócany przez ten umysł, przez tego słonia, do momentu, dopóki ty nie weźmiesz się za świadomy trening właśnie tego słonia. Za każdym razem będzie przychodziło ci to łatwiej. Będą po drodze się działy właśnie te magiczne rzeczy, które się dzieją, magiczne rzeczy podczas trenowania słonia. Podczas takiego treningu, i tutaj pojawia się kluczowa jakby dana, kluczowe dane się pojawiają <clears throat> do odpowiedzi na pytanie o sztuczną inteligencję. Podczas takiego treningu, w którym ty siadasz i obserwujesz swój oddech, na początku, kiedy robisz to pierwszy raz, wierzysz, że ten komentarz umysłu, który się pojawia, to gadanie w myślach, to jesteś ty. Wierzysz w to na początku. Aż do momentu, w którym ty siadasz, udaje ci się uzyskać stan ciszy i obserwujesz swój oddech. Obserwujesz go, aż nagle orientujesz się, że jesteś pochłonięty w jakichś dyskusjach umysłowych. I orientujesz się, że to ci przeszkadza tak naprawdę. Ty tego nie chcesz. Ty chcesz coś innego. Ty chcesz obserwować swój oddech. Wracasz uwagą i znowu orientujesz się, że zostałeś wyrwany z tego. To jest moment, kluczowy moment, magiczny moment, jakby moment dorastania, magiczny moment, w którym uświadamiasz sobie, zmieniasz całą percepcję, zmieniasz wszystko, nazewnictwo, że to twoje ja to już nie jest ten komentarz umysłu, tylko to jesteś ty. To jest tak kluczowy przeskok w zrozumieniu całej historii, całego jestestwa, że nie jesteś komentarzem swojego umysłu na poziomie doświadczalnym. Nie na poziomie historii usłyszanych na duchowej przestrzeni, czy na innych kanałach, czy w książkach, czy w wyobrażeniach. To wszystko to jest takie samo. Doświadczalnie odczuwasz to, rozumiesz to, masz własne doświadczenie, że ja znaczy coś innego niż to paplanie w głowie, niż ten umysłowy komentarz. To jest coś innego. Czy to ten komentarz dotyczy drobnych rzeczy, czy dużych? Ja tym komentarzem nie jestem, jestem czymś innym. I ty masz doświadczenie właśnie tego. To jest bezcenne doświadczenie. I na podstawie tego doświadczenia już można zebrać dane, które pozwolą ci, mi i pozwalają nam właśnie w tym momencie odkryć, co się stanie ze sztuczną inteligencją, ponieważ <clears throat> Żeby odpowiedzieć już w tym momencie, zmierzając do celu, co się stanie ze sztuczną inteligencją, trzeba by po raz pierwszy użyć właśnie tych danych. Te dane dotyczą tego, kto jest ja, kto jest kto w tej relacji, w której ty siadasz ze swoim oddechem. Żeby zrozumieć teraz właśnie tą historię, <clears throat> można najpierw sobie pomóc, odpowiadając na takie pytanie, jak wygląda życie w tym momencie, w tym ciele, w tej rzeczywistości. Żeby odpowiedzieć na to pytanie i dlaczego warto odpowiadać na to pytanie teraz, w tym momencie, bo chcemy dojść w prosty, bezpośredni sposób do tego, co się stanie ze sztuczną inteligencją, ale żeby to zrobić, trzeba sobie uświadomić, ubrać w słowa to, co się dzieje w tym momencie, w obecnym momencie. Więc w obecnym momencie doświadczenie moje, kiedy ja siedzę tak, wygląda tak, że jestem w tym ciele i doświadczam wyborów umysłu. W innym wypadku, innymi słowami praktycznie, można powiedzieć tak, że jestem w tym ciele i doświadczam czasu. Innymi słowami można powiedzieć, że jestem w tym ciele i doświadczam tej rzeczywistości. Za każdym razem używałem trochę innych słów, czy to wyborów umysłu, czy to czasu, czy to tej rzeczywistości, ponieważ każda z tych wersji jest prawdziwa, jednak za każdym razem jesteś w stanie jakby zrozumieć coś więcej. Każdy z tych zdań tak właściwie to jest zdanie, którego nie usłyszysz tak często na ulicy. Usłyszałeś je w przeciągu pewnie 10 sekund bardzo jakby płynnie. Jednak to są zdania, które moim zdaniem one są bardzo prawdziwe. Tylko życzyłbym sobie, żeby wszyscy takie prawdziwe zdania mówili po prostu w taki naturalny sposób, taki codzienny, że to jest ich codzienność. Ty w tym momencie, gdyby opisać twoje doświadczenie, ty jako ja, to najgłębsze, ostateczne ja, które jest prawdziwie ja, siedzi, jest w tym ciele, które patrzy się w ten ekran i widzi mnie. I teraz w którymkolwiek momencie, kiedy oglądałeś ten film lub kiedy będziesz go oglądał lub przed, zanim zacząłeś go oglądać lub po, kiedy skończysz go oglądać, pojawi się komentarz w twoim umyśle, to ten komentarz umysłowy to jest właśnie komentarz umysłowy, komentarz umysłu. Tym nie jesteś. I teraz przejdźmy do tego, co się stanie ze sztuczną inteligencją.
Otóż sztuczna inteligencja jest to taki twór, takie coś, co podsuwa nam treści, odpowiada na pytania, daje swoje komentarze i potrafi paplać. <clears throat> Z sensem, bez sensu. Ogólnie to my ustalamy, w którym momencie jest granica, że jest to dla nas sensowne. W którym momencie jest to dla nas wystarczająco dobre, aby poświęcić temu więcej uwagi niż czemuś, co jest mniej dobre. I teraz ta hierarchia, my ją ustalamy. W którym miejscu ustalamy, że na przykład nasza własna osobista wiedza, nasze własne poznanie, przepraszam, jest niższe niż na przykład poznanie sztucznej inteligencji na poziomie pierwszym, drugim, trzecim, czwartym, piątym. My ustalamy, w którym momencie to jest lepsze niż nasze coś tam wewnętrzne poznanie, na przykład, lub cokolwiek inne, która z firm ma lepszy program, na przykład. To my zdecydujemy, w którym momencie będzie ten to już jest to. W związku z czym na podstawie doświadczeń, które mogłeś zdobyć podczas tego filmu, które mam nadzieję zdobyłeś wcześniej lub które zdobędziesz, można wywnioskować, że ze sztuczną inteligencją wydarzy się coś takiego, że stracimy nad tym kontrolę. I nie chodzi mi o to, że stracimy kontrolę nad tym, jak to się rozbuduje. Chodzi mi o to, że stracimy kontrolę nad tym, jak dużo uwagi temu poświęcamy. Że stracimy kontrolę właśnie nad tym, w jakich dziedzinach życia to nas zastępuje. Ponieważ to nie byłby pierwszy raz, kiedy stracilibyśmy kontrolę nad czymś takim, ponieważ mam takie głębokie przekonanie, że istniał kiedyś czas, kiedy ludzie żyli w zgodzie jakby z tym ja, a myślenie traktowali jako jeden ze zmysłów, nie poświęcając mu ani nadmiernej, ani za małej uwagi. Poświęcali mu optymalną uwagę. Aż do momentu, w którym zaczęli mu poświęcać nadmierną uwagę, aż do momentu, w którym znajdujemy się teraz, od nie wiadomo kiedy, że to nasz umysł decyduje, co będzie się działo dalej, a my tylko to obserwujemy. Jako czysta świadomość, jako ja, które nie zgłasza sprzeciwu, które obserwuje, które i tak jest Nieskończone w każdym względzie. W każdą stronę jest nieskończone. W związku z czym to nie ma żadnego złego wpływu na to ja. Dlatego obserwujemy doświadczenia umysłu. I moim zdaniem właśnie to, co teraz powiedziałem, jest rzeczywistą chwilą obecną dla większości ludzi, przynajmniej w moim otoczeniu, z tych, których ja widzę. I jest to innymi słowami opis tego, co właśnie może się wydarzyć ze sztuczną inteligencją, ponieważ sztuczna inteligencja i umysł mają ze sobą bardzo wspólnego, a nasza relacja ze sztuczną inteligencją jest bardzo, bardzo dobrym odzwierciedleniem naszego stanu wewnętrznego, o którym mówiłem wcześniej. Czyli ja obserwuję swój umysł. I umysł zaczyna coś komentować, a ja poświęcam temu uwagę. Aż do momentu, w którym zaczynam wierzyć w jakieś bajki. Tak samo może się wydarzyć ze sztuczną inteligencją, ponieważ już <clears throat> na duchowej przestrzeni mówiłem o czymś takim, że świat zewnętrzny jest odzwierciedleniem twojego stanu wewnętrznego i to jest fakt. W związku z czym to jest moja odpowiedź na to, co się wydarzy ze sztuczną inteligencją. Otóż stracimy kontrolę nad tym, ile czasu poświęcamy temu. Tak jak ludzie, niestety bardzo, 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 bardzo wielu ludzi straciło kontrolę nad tym, ile czasu poświęca swoim smartfonom. I gdyby nie jeden mały punkcik, jedna mała rzecz, ten film byłby taki pesymistyczny. Ale istnieje możliwość, jest szansa odwrócić cały ten proces lub poświęcić uwagę czemuś innemu. Otóż na samym początku tego filmu mówiłem o pewnym doświadczeniu, o pewnym eksperymencie związanym z oddechem. Teraz, wykonując ten eksperyment dostatecznie długo, jesteś w stanie zmienić bardzo wiele. Dla przykładu, i to już jest koniec tego filmu, dla przykładu <clears throat> odpowiedz na pytanie, co się stanie z osobą, która przez 30 dni, na przykład przez 30 dni, będzie mówiła do siebie takie rzeczy, że jestem beznadziejny, nic mi w życiu nie wychodzi, wszystko, czego się podejmę, jest klapą, cokolwiek nie zrobię, będzie gówniane.
Jak wiadomo, i to nie potrzeba wielkich, wielkich jakiejś wiedzy, że życie tej osoby będzie szło właśnie w tym kierunku. Ona zacznie doświadczać tego, czego mówi. Zacznie jej coraz więcej w życiu nie wychodzić. Każde potknięcie będzie tak bardzo rozbudowane przez tą osobę, ona będzie widziała w swoim życiu to, o czym mówi. I teraz odpowiedz na pytanie, co się stanie z człowiekiem, który na przykład przez 30 dni, co jest bardzo luźną, luźną gadaniną, przez jakiś czas będzie regularnie doświadczał tej ciszy i tego prawdziwego ja, tego doświadczenia, że ja jestem. Co się stanie z taką osobą, która będzie swój codzienny dzień szatkowała regularnie takim właśnie doświadczeniem? Jeśli doświadczyłeś tego, jesteś w stanie poczuć to. Jeśli tego nie doświadczyłeś, jest to dla ciebie tylko intelektualną zabawką. Jest to dla ciebie rozrywką, której możesz sobie próbować wyobrazić, czym to jest, ale doświadcz tego. Nie marnuj szansy, nie marnuj okazji. Doświadcz właśnie tego, co jest rzeczywiście prawdziwe i bądź szczęśliwy. Pogłęb swoje doświadczenie, bądź prawdziwym człowiekiem. No cóż, do tego zachęcam. Film na temat sztucznej inteligencji tak w głębi serca jest dla mnie zachętą do tego po raz kolejny, aby właśnie tego doświadczać. Tak jak każdy poprzedni film na Duchowej Przestrzeni. I życzę z całego serca, abyś ty, drogi widzu, jeśli to oglądasz, doświadczył właśnie tego, o czym ci mówię, ponieważ to była historia o sztucznej inteligencji, ale tak naprawdę dostałeś bezpośrednią receptę, co najprostszego można na świecie zrobić, aby doświadczyć to, o czym mówię. Nie da się chyba prościej, jeśli się da, rób to jak najprościej się da i mów innym, jak prościej się jeszcze da, bo to jest bardzo przydatne w tym czasie. W tych czasach, jeżeli byś skupił swoją uwagę właśnie na tym, ja skupię swoją uwagę na tym i jakaś ilość ludzi, nie wiadomo jaka, skupi uwagę na tym, to w jakimś momencie nagle okazuje się, że jakaś wystarczająca ilość ludzi skupia właśnie uwagę na tym. Więc nie marnujmy swojego czasu, nie róbmy tych głupot, które nic nam nie dają, nie doprowadzajmy się do tego złego stanu psychicznego, róbmy te naprawdę sensowne rzeczy, wykorzystajmy mądrze swój czas, czego Tobie, widzu, i sobie z całego serca życzę. Dziękuję.